Siemaneczko widzowie, z tej strony Tymek.pl. Dzisiaj będziemy budować mój gaming room. Tak, będziemy dzisiaj budować mój gaming room na nową nutkę, wiecie, Dirt Nubka, która się pojawi jutro w sobotę, może o 16 czy o 15. Właśnie będzie przy tym nie będzie tak dużo emocji, bo zbytnio jak nie mam odcinku ze Streetballu, to nie jest zbyt śmiesznie, ale to na szczęście nie jest takie przejmowane, więc widzowie, dajcie <clears throat> oczywiście łapkę w górę, subskrypcję na kanale, bo dobijamy 115 subów, bo już mamy stówkę za sobą. Przyznam, że się bardzo męczyłem nad tą stówką. To 100 subów było bardzo trudnym wynikiem. Tutaj widzę, mamy green screen, gdzie będę śpiewał. Ogólnie komputer będzie jeszcze potrzebny. O, tam nic nie ma. Widzę, będziemy też budować fabrykę mojego ulubionego bloku, który wam pokażę na kolejnym takim osobnym odcinku. Tutaj widzę, jest nasz green screen. No się ciągnęły ściany. Dobrze widzowie, to my sobie tutaj możemy letymy. No kurczę, czemu mój dom jest tak blisko położony tego gównianego banku? Kurczę. Myślę, że znowu laguje, widzowie. Na szczęście mogę teraz robić odcinki dłuższe niż 15 minut, więc zajmie tego gaming rooma. Może jak się uda, to zrobię też na cięciu sklep play. Na szczęście widzę, że mam przygotowane telefony i tablety. Wpadłem na pomysł, jak to może wyglądać. Okejko. Dobra, widzowie, to mogę. Można by postawić jakiś komputerek. Nie, widzowie, komputer to musi być. Znaczy, chciałbym zrobić siedzisko. Jak chcecie takie fajne lifehacki na kanale, to mogę dla was oczywiście je przygotować. Nie ma problemu dla was. Gdzie potrzebny nam jest też wagonik i tor. Kurka, rurka, nienawidzę robić takich trudnych rzeczy. Nie, komputer powstanie tu.
O, widzowie, a nie, nie, nie. Jest ładny komputer, nie brzydki. O. Tego typu. Widzowie, to nie wiem, widzimy się chyba, gdy już ten gaming room będzie skończony, choć nie będzie w nim tak dużo rzeczy. Jak się uda, to ja biorę sobie myszkę i też mam klawiaturę na szczęście przygotowaną. Gdzie ta klawiatura? Kurczę, ale plecy mnie bolą. Czekajcie. Tu oczywiście będzie mikrofon. Okej, gdzie jest jakiś słupek? To będzie mikrofon, widzowie. I podłożenie tutaj białego betonu. Sądzę, że ten gaming room będzie lekko większy, ale też może taki fajny efekt, no. Ja pierniczę. Dobrze, widzowie. Ten miał jakby taki uchwyt na kubek. Fajny pomysł, prawda? Choć tam jest kakao. Ting. A, co? To jest idealnie nad twoją sypialnią. To będę miał podwójną lampkę nocną. O nie, widzowie, zepsułem. Nie lubię, widzowie, robić tych gaming roomów. Że to będzie taki fajny, fajny efekt. Jak widzicie. Myszka, można dowolną kolor. W moim przypadku będzie to niebieska myszka. My oczywiście potrzebujemy, czekajcie chwilkę. Gdzie jest płytka? Ja potrzebuję takiego bogatego 100 subów, no łopanie. Co jest?
Aha, bo to się rozwaliło. Bo złotego przycisku nie ma, nie, nie ma. Kurczę. Okej, widzowie. Dobrze, widzowie. Czekajcie, bo mi jest potrzebna jeszcze taka fajna zbroja diamentowa. Bo skoro 100 subów, to z okazji 100 subów to jakaś zbrojka musi być, nie? Tutaj ci moi dwaj ochroniarze. No wiem, że powinni mieć głowy, ale tu mają miecze. Proszę. Oni będą jakby mi pilnowali, widzowie. Znaczy, nie, że wiecie, że tak, że jestem coś niegrzeczny, tylko czy to ho. Ile to się nagrywa? O kurczę, 7 minut, już dużo. Już długi odcineczek powstał. Okej, widzowie, to może być tak. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo mi się mega podoba. No spójrzcie, gdyby nie chciał mieć takiego soczystego gaming roomu. Jeśli sobie nad tym powieszę dirta, bo skoro to ma być piosenka Dirt. Wezmę sobie jeszcze te dwa bloczki, a po prostu chcę sobie coś udekorować. Znaczy nie, tutaj też będzie. No to widzowie, gaming już gotowy, no lekko ciasny, ale może być, prawda? To my się widzimy się, gdy zbudujesz ten sklep Play. Znaczy nie będzie tego na nagraniu, przykro wam pewnie, ale no muszę to zrobić. To widzimy się za chwilę.